Panie Misiu, chyba coś jest w pokoju? Ty też się kiedyś tak bałeś? Cześć. Wiele osób się mnie pyta, Monika, jak zrobić płaski brzuch na lato? Skąd ja mam to wiedzieć? Nie jestem Monika, tylko Kinga. I wiem, jak napisać książkę o zwalczaniu lęków i rozpoznawaniu emocji dla dzieci. Wraz z moimi dwoma koleżankami, Magdą i Alicją, tworzę projekt społeczny pod nazwą Z nami się nie boisz w ramach 10. Ogólnopolskiej Olimpiady Zwolnieni z Teorii.
W dzieciństwie każdy z nas bał się czegoś, na przykład potworów czy ciemności. Nasz projekt ma na celu pomóc dzieciom odczarować te lęki.
W tych czasach jest to temat pomijany. Dorośli najczęściej myślą, że dzieci po prostu z tego wyrosną. Niestety, nie zawsze tak jest. Dlatego uznałyśmy, że to ważny temat do poruszenia.
W łatwy i przystępny sposób napisałyśmy książeczkę opisującą historię o dwóch postaciach, Basi i Jasia.
Wymyślone przez nas wierszyki i obrazki pokazują, jak młode rodzeństwo radzi sobie ze strasznymi sytuacjami oraz pokazuje dzieciom, jak radzić sobie ze swoimi lękami. A przyjemne minki bohaterów z krótkimi opisami umożliwiają łatwą naukę emocji.
Naszą książką udało nam się już dotrzeć do ponad 700 dzieci w 13 placówkach w Wielkopolsce.
Już po pierwszych zajęciach zobaczyłyśmy pozytywny odbiór dzieci, a pytania rodziców oraz nauczycieli o możliwość zakupu egzemplarza pokazała nam, że to, co zrobiłyśmy, jest potrzebne i zostało zauważone przez innych. Na zajęciach wchodziłyśmy w interakcję z maluchami, które chętnie opowiadały o swoich lękach, emocjach, a nawet historiach miłosnych. W pewnym momencie też czułyśmy się jak takie dzieci.
Ale przyznamy Wam, że same nie dałybyśmy rady. To pani Iwona Idzikowska wyciągnęła nas na korytarz podczas wspólnych zajęć i opowiedziała o olimpiadzie.
W wyniku stałego popychania nas do działania i oferowanego wsparcia przez naszą opiekunkę projektu powstało Z nami się nie boisz.
Dzięki naszym 12 sponsorom rozdałyśmy nieodpłatnie 100 egzemplarzy w przedszkolach i zapewniłyśmy uśmiech na twarzach dzieci, rozdając im nasze produkty z logiem oraz tytułem książki.
Nasze książki mają nadany numer ISBN, dlatego trafiły do Biblioteki Narodowej w Warszawie i Biblioteki Jagiellońskiej.
Trafiły nawet do magentowego biura wraz z naszymi gadżetami.
Mówiono o nas w Radiu SK, SUD, na stronach przedszkoli i Instagramie znanych psycholożek. Umawiamy się już na kolejne spotkania z dziećmi w Wielkopolsce.
Po zakończeniu olimpiady dalej będziemy promować nasz projekt na szerszą skalę.
W przyszłości nadal chciałybyśmy zwracać uwagę na inne problemy maluchów i kontynuować serię książek.
Dzięki Z nami się nie boisz ludzie uwierzyli w siłę sprawczą młodych ludzi, a my w nasze umiejętności i siłę, dzięki którym możemy zwalczać problemy społeczne.